I znowu witamy w programie Drugie życie złomu w Twojej ogrodzie. Ogrodzie Twoim, domu, firmie i nie wiadomo gdzie. Transport ręczny trzeba sobie ułatwiać. Może jakiś wózek naprawimy. Ten ma akurat zepsutą zębatkę. Spróbujemy wymienić kółko, bo jest dodatkowe z inszego takiego sprzętu. A tu mamy taką kosiarę Stiga. Stiga. Koło rozbite. Świecy nie ma, filtra nie ma, ale jest za to rozrusznik elektryczny. Miejsce na akumulator. Urwana dźwignia regulacji wysokości. No, trzeba jej okazać trochę czułości i miłości. Może jeszcze będzie z trawą walczyła. Nóż ma zdrowy. Zobaczymy, czy silnik odpali. Na razie takie koło założyłem. Trzeba będzie dobrać odpowiedniej wielkości, mniejsze. Jest mój towarzysz. Tutaj nóż, jak widać, w dobrym stanie. Napęd. Może będzie żył. Rokuję nadzieję. Zobaczymy, co się będzie działo. Tak wygląda pan gaźnik. Tu trzeba zdjąć odstojnik, znaczy dokładnie zbiornik komory pływakowej. Zobaczymy, co jest w środku. W środku są takie niespodzianki, że jest czysto. Pan pływak. Widać mechanizm regulatora obrotów. Akumulatorek taki stary zamontowałem. Spróbujemy go wykorzystać. Sprawimy też oczywiście oleum. Coś, coś na tej miarce jest tego oleum. Spróbujemy zastartować. To jest taki magiczny kluczyk. Dźwignię oczywiście gaszenia trzeba zablokować. Coś zazgrzytało. Wlejemy trochę paliwa. Zobaczymy, co się będzie działo. Czy będzie uruchomić się ciało. Po prostu. To jest taka dźwignia. Ssanie, nie ssanie. No, spróbujemy. Coś, coś się zaczyna dziać. Zapaliło! Może będzie działało. Coś się stało, chyba świeca byle jak wkręcona wystrzeliła. No, będzie trzeba wkręcić nową.